Sorry, nie chcę tu was, przepraszam, o głuchotę, prawda, przyprawić, ale niech wszyscy razem wielkie brawa dla tych 13 ekip! No to i jeszcze bydgoscy piłkarze z tyłu. Dlaczego z tyłu bydgoscy piłkarze? Wy zamykacie stawkę. Rozumiem, że tak idziecie w rytmie reprezentacji Polski po prostu, tak. Od 8 lat, reprezentacja Polski, od 8 lat niepokonani na mundialu. Bo ich tam nie było, także tak jest. Najlepsza ekipa mundialu. Nikt ich jeszcze tam nie widział od wielu lat. Także mamy nadzieję, że za 4 lata to wy, bydgoscy piłkarze, pokażecie, jak zwyciężać, a w tym wyścigu tym bardziej. <laughs> I wszyscy! Nic się nie stało! Nic się nie stało! To jest nowy polski hymn piłki nożnej. No ale panowie, ja myślę, że jednak dołączcie do rywalizacji i pokażcie, że tego hymnu już nigdy więcej nikt na tej wodzie nie powinien wykonywać. Więc zróbcie wszystko, kibice będą na pewno was wspierać, bo nawet jak przegrywamy, to i tak jesteśmy z wami. Polonia Bydgoszcz, Chemik Bydgoszcz i wiele innych jeszcze ekip piłkarskich. Mamy jeszcze jakieś 360 sekund czasu. Tu mi Sławek podpowiada 358. Trzeba je zagospodarować. Co tu mówić, o czym opowiadać, co wam przekazać? Mogę was pobłogosławić z serca, z duszy. Czy chcieliście przekazać jakieś ostateczne słowo swoim rodzinom? Jak chcecie naprawdę wyznać miłość, to zróbcie to teraz. Te pół kilometra, które macie do przepłynięcia, może okazać się naprawdę ostateczne. Więc pozdrówcie swoich wiernych fanów, żony. Wspomnijcie te pyszne kurczaki oraz schabowe, które robiły wam na obiad. Pozdrówcie dzieciaki, a my już za chwilę wystartujemy. Przypominam, to jest ready, a to jest steady go. Czy chcecie odwrotnie? <laughs> Mówię do wyboru, możemy się zamienić, nie? <laughs> Tak. Nie? Lepiej tak? Dobra, okej. I teraz, kochani, teraz wy się wykażcie, zdobądźcie serca wszystkich kibiców. Chciałbym, aby wszystkie 13 ekip, tylko nie puszczajcie wioseł, nie? Nie wiem, tam wiosłami o wodę, czy klaszcie sobie po głowach wiosłami, nie wiem. Brawa dla tych kibiców, którzy przyszli was oglądać! No takie słabe to było, takie słabiusieńkie. Słuchajcie, to jeszcze można również krzyczeć. Głośno, dajcie się jeszcze, jeszcze raz, brawa dla wszystkich kibiców! No I tak ma być zawsze gotowa wodna orkiestra ratownicza tutaj z nami. Serdecznie pozdrawiamy ratowników wodno-ochotnicze pogotowie ratunkowe czuwa nad wami również z tyłu. Tam mi się bardziej podoba, pani ratowniczka, witam serdecznie. Także ja już wiem, dlaczego tam piłkarze się usadowili. Tacy to są jednak rodacy sprytni. Dobrze. Proszę Państwa, chcielibyśmy, abyśmy razem odliczyli od 10 do 1. Czy Bydgoszcz jest gotowa na ten wyjątkowy wyścig?
Tak!
Nie słyszę, czy jesteście gotowi na ten wyjątkowy wyścig?
Tak!
Tak, ruszamy już, tak? No to uwaga, spokojnie, ruszajcie powolutku, wszystko i tak się rozstrzygnie się na samym końcu, ale oczywiście każdy z Was ma taktykę. No to uwaga, kochana Bydgoszczy, wspaniali kibice, uśmiechnięci ludzie naszego miasta, którzy dzisiaj są tu z nami. Głośno i wyraźnie. 10, 9, 8,
7, 5, 3, 2, 1.
6, 4,
Jest relacja na żywo, później będzie kopia na YouTube.
Dawaj, równo! Dawaj! Dawaj, Karol! Dawaj!
Tak jak w zeszłym roku, nie? A tutaj na tym odcinku.
Panowie, zwolnić, zwolnić, dawaj, dawaj, równo, dawaj! Dobrze jest! Dawaj, chłopaki, dawaj, równiutko! Dawaj, dawaj! Dobrze jest!
Daleko.
Nie ma dalej, wszyscy! Przyspiesz!
Dalej, dalej. No ja też przepraszam właśnie.
Ale równomiernie wiosłują, a tam przekładają raz tu, raz tu.
Wszystkie łodzie są z butelek plastikowych posklejane jakoś. Do przodu lecimy, do przodu.
Dobrze, dobrze, Wojtek, dobrze! Mariusz, wyrównaj trochę!
Gdzie są ci pierwsi? Ale daleko. Oni mają bardzo dużą przewagę. Aż tam. Orkiestra się szykuje tu. No tu chyba zaraz meta. Bo tam dalej zobaczymy, co, gdzie oni uznają, że jest meta. Wygrali. A taki duży dystans następni.
Hej, Karol!
No, żeby się nie wywrócili pod koniec.
To jest Unilever. Ci. Tomek jest pierwszy, ten w tej czapce. Ten najwyższy. No mają pewnie za
Drugie miejsce. No, brązowy medal teraz. To już wyrównana stawka, no ale to czwarte, piąte i szóste miejsce będzie. Teraz to już czwarte, piąte i szóste miejsce. Tam ludzi na moście mnóstwo.
Podleciał.
Przełączamy kamerkę.
Żółta, czarno-żółta łódź to Pas, ekipa Pasów, pomarańczowy kapoki to Orient, docierają teraz do mety. No i Pas
Brawo!
Wodociągi dopływają do mety, to kolejna ekipa, która już dociera. Miejskie wodociągi i kanalizacja. Empik dociera do mety. Fantastyczna walka, cudowne emocje. Drodzy Państwo, ta żółta, zielona łódź, te białe koszulki, te żółte kapoki to Urząd Miasta Bydgoszczy. Urząd Miasta Bydgoszczy, który ciężko pracuje i Tego miejsca, ale jakże ciężka praca także za urzędnikami. Remondis wskakuje do wody, postanowili się wykąpać, postanowili, że poświętują dzisiaj na mokro ten wyjątkowy dzień.
Jakieś rybki w zębach przyniosą. A może na grillka coś tutaj Remondis dorzuci. I samotnie, samotnie ten nasz kapitan pozostał na starcie reszta ekipy.
A coś te łącze to zaczyna siadać.
Samotnie rzece brnie. Ale nie tylko oni, widzę, że również drużyna Basu postanowiła mocnym akordem zakończyć ten bieg,
To wszystko łódź z butelek takich, tych dwulitrowych, plastikowych. O.
skakując do rzeki Gwda. Czy jeszcze ktoś jest? Czy już zameldowała się ekipa piłkarzy? No, proszę Państwa, muszę powiedzieć, że na samym starcie pracodawcy oraz piłkarze sobie postanowili najpierw pójść sobie chyba na piwo, bo wszyscy w prawo ich tak się niosło.
No i zaraz kończę live relację, także kto zobaczy na YouTubie, to po prostu kopię niezmontowaną z relacji bezpośredniej.
Postanowili po prostu wyjść, ale jednak cofnięto ich na dalej trasę wyścigu, no i piłkarze powolutku płyną, aby przypłynąć. I również ekipa Mateuszka, widzę, się zbliża do linii mety.
No do mety właśnie jeszcze chyba muszą się troszeczkę nawiosłować, ale ta praca już idzie im coraz, coraz lepiej.
Jeszcze chyba ktoś nie dopłynął.
Pod mostkiem miłości bydgoszczanie pozdrawiają teraz Łódka Mateusza.
Tak, faktycznie, jeszcze jednak jedna załoga.
Łódka Mateusza.
Ale osłabli jakoś tak trochę tam.
A za nimi piłkarze, a więc jest jeszcze kilka ekip, które dzisiaj muszą dotrzeć do mety, muszą się napracować.
Błażej, zróbmy z tego ostatniego odcinka to jakąś emocję. Proszę, ekipa Mateuszka, za nimi chyba Sławek i przyjaciele, jakieś 100 metrów dalej, ale kto wie, może jakieś ostatnie siły wejdą i skopią na ekipę Sławka i przyjaciele oraz Galerii Pomorskiej.
No nie, no ci już tak powoli płyną, że do wieczora nie dopłyną.
To oni wyprzedzą ekipę Mateuszka, która dzielnie wiosłuje do linii mety. Zróbmy z tego taki mały finał.
No.
Czy to Sławek czy przyjaciele, czy może bydgoscy piłkarze gdzieś tam sobie relaksująco przyspieszą, a tu się nie zapowiada.
Oj,
Tu się nie zapowiada na chyba.
wiemy z prasy, że bydgoscy piłkarze przyjęli taktykę na płynięcie mocno rekreacyjne, więc jeżeli będą płynąć nadal w tym tempie, to będziemy Państwo widać ich około godziny 18. Tak mniej więcej zapowiada się finał tego biegu, bo płyną ekstremalnie wolno, żeby nie powiedzieć, że się czasem nawet cofają.
Tak,
Tak być w takim rytmie reprezentacji Polski, prawda, nie? Od 8 lat niepokonani na mundialu.
Nie, jeszcze jedna załoga na końcu, jeszcze.
Płyną powolutku, a my pozdrawiamy ekipę Mateuszka, która się tutaj powoli zbliża do mety.
<clears throat> No to już.
Tam gdzieś ta kula, ta bomba taka, bomba w górę, cholesterol w dół, prawda, po takim wyścigu to z pewnością, proszę Państwa, troszkę kilogramów spadło. Ta boja, bojka, bojunia, bojowo nastawiona tutaj na rzece Brdzie czeka na... No jeszcze dwa machnięcia, no jeszcze dwa machnięcia ekipa Mateuszka!
No ale zobacz, co się dzieje z tyłu. Ekipa, która goni ekipę Mateusza, bardzo szybko teraz jakby dołożyła do pieca.
Tu się jeszcze może wiele zmienić.
I
Do mety ekipa Mateuszka ma jakieś 1,5 metra, ale 100 metrów za nimi Sławek Przyjaciele już 80, 60, 50, 30, 20, 3.
Sławek i Przyjaciele i Galeria Pomorska.
Jednak Mateuszek zwycięża w tym małym finale. Brawa dla ekipy Mateuszka!
A za nimi Sławek i Przyjaciele i Galeria Pomorska docierają do mety. A piłkarzy w ogóle nie widać jeszcze na horyzoncie. Zdaje się, że popłynęli w drugą stronę w ogóle.
Oni płyną z prądem, wiesz, dlatego zawsze.
A czy na mecie zameldowała się już także Gazeta Wyborcza? Czy jeszcze płyną?
Nie widać. Tak.
No.
I honorowe podziękowania
No właśnie, czy leci z nami pilot w ogóle?
od ekipy Mateuszka za walkę przyjmują Sławek i Przyjaciele oraz Galeria Pomorska.
Nikt nic nie wie, czy to wszyscy, czy nie.
Drodzy Państwo, dzisiejsze wyścigi to tradycyjne już wyścigi na łodziach wykonanych z plastikowych butelek po napojach. Tym samym chcemy udowodnić, że z tych rzeczy, które na co dzień wyrzucamy, które wydają się nam niepotrzebne, można jeszcze zrobić bardzo wiele fajnych, wyjątkowych, przydatnych rzeczy, chociażby można wykorzystać je do takich zabaw jak ta dzisiejsza. Okazuje się, że piłkarze w ogóle nie wiosłują, tak nam dają, mamy takie relacje z trasy, więc no chyba chcą nas jednak wziąć na przetrzymanie mocno dzisiaj.
Czyli do 18 czekamy tutaj na piłkarzy. No są, jest, wyłonili się spod mostu bydgoscy piłkarze. Płyną! Proszę Państwa, dodajmy im otuchy brawami.
<clears throat> Chyba ostatnia załoga jeszcze.
Dodajmy im otuchy brawami. Są bydgoscy piłkarze z bardzo charakterystyczną piłką na czubie tej łodzi.
Chyba ostatnia załoga.
Oni z czuba po prostu zawsze przywalą do bramki. No dzisiaj powolutku, dzisiaj, a widać ekipa Sławek i Przyjaciele oraz Galerii Pomorskiej, no tu włączyła swoje silniki, turbo doładowanie, tam Zahuczało, no i ten silnik motorowy załączył się i płynął.
Guzik,
A bydgoscy piłkarze pozdrawiani przez rzesze bydgoskich fanów dopływają powoli do mety. A my ciągle szukamy ekipy Gazety Wyborczej. Czy oni zaginęli w akcji? Czy oni zginęli w akcji?
Moi drodzy, razem z nami płyną Chorus, innowacyjne materiały przemysłowe. O nich już mówiliśmy. Remondis płynął. To największa firma w regionie świadcząca usługi w zakresie gospodarki odpadami. Wykonywane usługi obejmują odbiór i sortowanie odpadów komunalnych, biodegradowalnych, poremontowych i innych.
Bo, zaraz zakłócę reklamy chyba, żeby nie było, nie? Bo ja tu nie prezentuję żadnych reklam, także niech sobie dadzą spokój.
Serdecznie zapraszamy do korzystania z usług Remondis Bydgoszcz. Płynęły miejskie wodociągi i kanalizacja.
No.
To firma, dzięki której mamy bardzo, bardzo czystą wodę w kranach.
No są ci ostatni wreszcie, no.
Razem z nami płynęła firma BAS. Jest to firma technologiczna specjalizująca się w projektowaniu i wytwarzaniu konstrukcji metalowych. Płynął Unilever. To firma zlokalizowana w Bydgoszczy przy Konarskiego. Jest to ekipa, która produkuje najbardziej rozpoznawalne kosmetyki na świecie.
Kraszewskiego. No już co? Błażej.
No i Sławek i przyjaciele, którzy teraz wychodzą powolutku z wody. Sławek Przyjaciel oraz Galeria Pomorska w nazwie imię Sławek, bo to właśnie Sławek Piotrowski jest pomysłodawcą i organizatorem wyścigu, jest jej założycielem i głównym motorem napędowym, a przyjacielem może zostać każdy. Jest to nieformalna grupa ludzi, którym chce się chcieć i działać. Nie czekają na przysłowiową gwiazdkę z nieba, tylko od kilku lat realizują różne, różniste pomysły, między innymi odblaskowe pomysły, wspierając bezpieczeństwo na polskich drogach z magiczną tubą, która pokazuje, jak bezpieczny jesteś, kiedy nosisz odblaski, a kiedy ich nie masz, jesteś zagrożeniem dla samego siebie, a także innych.
No to już chyba ostatni, no.
No i również była dziesiątka Lotto Bydgostia i pracodawcy, a w niej między innymi Miłosz Bernajtys, Bartłomiej Pawełczyk, Wojciech Siewaszewicz, no i również Jacek Kuś. Miłosz Bernatajtys, człowiek, który jest zawodnikiem Lotto Bydgoszczy Bydgoszcz, brązowy medalista Mistrzostw Świata z Poznania w czwórkach Westernika, a także Bartek, zawodnik i trener Lotto Bydgoszczy, Wojtek, były trener kadry narodowej, no i Jacek Kuś, trzykrotny akademicki mistrz Polski w judo, a także pracodawca kochający sport.
No, to jeżeli już policja, to chyba już jest koniec akcji. Chyba już wyścig zakończony. No dobra, kończę relację na żywo. Jeszcze z 10 sekund, tak żeby się nic nie
I kolejne ekipy, które płynęły z nami to...
Telewizja Bydgoszcz po raz czwarty startuje w wielkim wyścigu butelkowym.
skończyło za szybko.
W załodze jak co roku znaleźli się dziennikarze Bydgoskiego Serwisu Zbliżeń. Gazeta Wyborcza, drodzy Państwo, do mety o własnych siłach nie dotarła. Z sceny niestety musiała, z wody niestety musiała ją podjąć jednostka Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
O, to zostawiłem, bo to ciekawe.
To były dramatyczne chwile, to były chwile mrożące krew w żyłach.
A cóż się wydarzyło? Wpadli do wody, czy może
No raczej chyba jakaś niestabilność konstrukcji.
Jakiś atak rakietowy nastąpił. Następną ekipą była ekipa Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego. Bardzo fajna, wesoła ekipa. Sławomir Buczek, Maciej Niemza, Patryk Wierzchoń i Łukasz Włodarski, studenci Wydziału Telekomunikacji, Informatyki.